Siemanko, witam w kolejnym wypadzie z wykopek. Takie tereny na dziś. Plus ten młodnik. No, tereny, gdzie byłem poprzednim razem. No i jest jakiś tam pierwszy fant. W sumie to drugi dołek przed chwilą był polmosik, no i teraz sygnał taki dosyć słabawy. Ja już widziałem, że to chyba guzik. Tak, jest guzior. Tylko nie kojarzę, który to wzór. To info dodam. No tutaj mam ich ogólnie kilka sztuk. I wszystkie wyglądają identycznie z tyłu. O. Guzik z polskim orzełkiem. Dobra. Zacznę może od młodnika. Póki mam siły, póki mi się chce. Poprzedzieram się trochę przez te gałęzie. No jak nic ciekawego, to wchodzę tutaj na te poletka. Dobra, do następnego. Jest kolejny dołek, no i pierwsza dziś monetka. Boratyneczka wpadła. Nasza korona jest sierpowron. Jan Kazimierz. No, guzik. Przypomniało mi się wzór 43 oczywiście. Kurica. Trzeba się pokręcić, może coś ciekawego tutaj jeszcze wskoczy. Na razie jestem w lasku. Tutaj ten młodniczek. Także coś się dzieje. Fajnie jest, lecę dalej. Jestem na skraju lasu. Obok poletko. Wlazłoby się, ale kurczę posiane. Fajnie, ogólnie dzisiaj ciepło, chyba 6 stopni jest w tym momencie. No i wpadła moneta. Jest jakiś krążek. Jeszcze nie zidentyfikowany. No coś ciekawego może być. Albo to po prostu Prusak tak zaszedł.
Delikatnie ją przemyję i zobaczymy, może coś wyjdzie. Słuchajcie, przetarcie zbyt wiele nie dało, ale udało mi się rozczytać datę. Ono jest bardzo widoczna, 1755. No i z tego, co mi się wydaje, jest to grosik Augusta Sasa. Nie będę tej monetki już tu tarł bardziej, no ale tak właśnie. Chyba tu wychodzą herby. Tu jest wizerunek grubaska. Także fajnie, coś się dzieje. No przed chwilą jeszcze boratynka wpadła. Taka trochę zmiażdżona. No szkoda, że słaby stan. Ale wymoczę w domu, może jeszcze coś z niej będzie. Nic, lecę dalej. Wyszedłem z lasku. Trochę się zziapałem. Mówię, idę na wolną przestrzeń. No i słuchajcie, fajne zaskoczenie. Wpada grosik międzywojenny. O, data nieczytelna. Także w domu wymyję. Ale fajnie teraz wysycha. Ładnie się prezentuje. Także kolejny do kolekcji. Dobra, lecę dalej. No słuchajcie, jestem z powrotem w lesie. Ale coś pięknego wpadło. Jakaś taka zawieszka wzorowana chyba na Egipt. Mam nadzieję, że tylko wzorowana. Widać postać klęczącą z głową jakby ptaka. Coś tam w ręce trzyma, może jakieś dary. Pozłocane chyba było. Ale super rzecz. Cieszy oko. Domyję w domu, dodam fotkę. Zobaczycie, jak się prezentuje pięknie. No nic. Znajda fajna. Cieszy. Dobra, lecę dalej. Siemanko, witam w kolejnym dniu. Kolejny krótki wypadzik. Odwiedziłem miejscówkę, którą już przechodziłem może z 10-15 razy, ale nie byłem tutaj jeszcze z nową sondą, także poprawimy trochę miejscówę. No i na wstępie wpadła jakaś sporawa moneta, z tym, że destrukcik. Tutaj chyba jest otwór.
Ale przymyję w domu jeszcze, zobaczę, może coś z niej będzie. No i teraz płyciutko dosyć wpadła piąteczka, 5 feningów, cesarstwo, nawet ładny stan. Także fajnie się zaczęło. No nic, lecę dalej do następnego. No powiem wam, że ta miejscówka zaskakuje, jeśli chodzi o monety. No w ciągu 3 wypadów wyskoczyło to ponad 100 monet i dalej monety wyskakują, także przypuszczam jakaś karczma, może coś tu było, jakieś może targowisko, nie wiadomo. No i co, są kolejne jakieś fanty. Fat scyzoryk. Niestety już lata świetności ma za sobą. Wpadła jakaś nakrętka od jakichś niemieckich medykamentów zapewne. Wpadła koninka fajna. Pieniążek, jeden fenol, Adolfik. No i teraz kolejny dołek. Słuchajcie, jest kolejna moneta, jeszcze nie sprawdzałem. Ale przypuszczam, że jakiś prusak chyba. Chyba dwójeczka. Przetrzemy z tej ziemi. Tak. Widać już herb. No nieczytelna, ale po rewersie widać, że to dwa feningi. No nic, coś się dzieje. Także fajnie, lecę dalej.
Słuchajcie, jest kolejny moniak. W sumie to tylko Adolfik, ale fajny stan. Przynajmniej rewers 42. Zobaczymy awersik. O, nie najgorzej. Jedyneczka. On nie zdarza się często, żeby wykopać w tak fajnym stanie te monetki z trzeciej Rzeszy. No, szczególnie te cynkowe. Dobra, lecę dalej.
Jestem pod takim drzewkiem. No i był sygnał. Wyszła moneta.
Jeszcze nie sprawdzałem, ale widzę, że destrukt straszny.
No nic praktycznie na nie widać. Przypuszczam, że kolejne fenole, chociaż z tego, co mi się kojarzy, kiedyś tutaj pod tym drzewkiem trafiła się moneta z trzeciej Rzeszy, fajna. 10 feningów. Stop tego brązu i aluminium, także muszę tutaj dokładnie przejść dookoła tego drzewka. No i zobaczymy, może jeszcze coś się trafia. Dam pauzę, może delikatnie ją przemyję. No niestety nic na niej nie widnieje. Totalny zajazd. No, jeszcze nie mogę ostrości złapać. Dobra, lecę dalej. Jest kolejny dołek. I wpadło bardzo ładne takie zdobienie. Przypuszczam, że od uprzęży końskiej. Bo sporo, sporo tutaj właśnie i dwa janczarki wykopałem i sporo tych właśnie zdobień z uprzęży. No coś fajnego, fajne, że całe. Takie coś. A nie chcę ostrości złapać dziad. O, coś takiego. Fajnie teraz wysycha. Fajnie to widać. Dobra, lecę dalej. No i będzie chyba ostatni fancior na dziś. Jest guzior. Najpierw pokażę wam tył. Oj, uciekł. Ucho jest. A z przodu super stan. Mam kilka, ale stany słabiutkie, a tutaj piękny guzior pruski. No tak jak mówię, ostatni fant. Do auta mam jakieś 20 metrów, także no może jeszcze coś wpadnie, zobaczymy. Najwyżej zrobię podsumowanko, jakby nic nie wpadło w domu. Dobra. Siemanko, witam. Krótki wypadzik z pola wieczorkiem. No i jakiś tam pierwszy fant wyskoczył. Coś takiego zdobionego, ładnego. To było zagięte, ale lekko podgięłem. Nie złamało się na szczęście. Takie coś. Strasznie zimno w ręce, także nie przedłużam. Lecę dalej do następnego. Wpadł guzior.
Fajny kształcik, taki kontuszowy. Kształcikiem przypomina janczarek. No szkoda, że troszeczkę wkleśnięty, ale ucho ma. Także fajnie. O, cieplej się trochę zrobiło. Cieplej w ręce. Fajne, gwiaździste niebo. Szkoda, że nie mogę wam pokazać. No ale nic. Lecę dalej. W końcu doczekałem się monety. Sporo śmieci, druty i tak dalej. No i wpadło 50 feningów. Republika Weimarska. Kurczę, ubrałem się grubo i trochę się zdyszałem już. Tak jak mówię, sporo śmieci. Sporo dołków wykopanych, dopiero pierwszy moniak. Dobra. Nic ciekawego, lecę dalej. Są kolejne fanty, wyskoczył pierw guzior. Cały suchem, lecz jakiś cywil bez zdobień. No i teraz coś takiego, taka muszelka. Nie wiem, prawdopodobnie od uprzęży, może końskiej. Chociaż pewien nie jestem, no ale coś fajnego. Jest całe, także fajnie. Dobra. Lecę dalej. Zostało mi jakieś pół godzinki, także nie przedłużam. No, witam z domu. Takie szybkie podsumowanko. W sumie to nie ma co pokazywać. No jak na trzy wypady. No dosyć krótkie. No ale to i tak słabiutko. Nie możemy ostrości złapać. Guziczki po czyszczeniu. Nawet ładnie się prezentują. Pruski guzik wojskowy. O, fajnie wygląda. Polski guziczek. Wzór 43. Po czyszczeniu. O, tył. Standard. Strasznie zżarty. O, tutaj ta ozdóbka. To dostałem info, że najprawdopodobniej może być to wskazówka zegara. No, kilka rzeczy na to wskazuje, bo znalazłem tam wcześniej właśnie części zegara, także no może ich wskazówka.
No jedna moneta, której nie byłem pewny. Przy tym drugim wypadzie rzeczywiście jest to grosik Sasa, z tym, że no troszeczkę go szorowałem, ale słabizna, słabizna straszna. No i chyba najciekawsza znajdka to część biżuterii, najprawdopodobniej jakiejś bransolety. Jakiś czas temu, znaczy jakiś czas temu, ponad pół roku temu w okolicy właśnie tej miejscówki znalazłem właśnie część. No i na początku właśnie się nie zorientowałem. Dopiero po przyjechaniu do domu przypomniało mi się, że coś podobnego tam trafiłem. No i zobaczcie. Układanka składa się w całość. O, zobaczcie. No musiałbym jeszcze pochodzić tam jeszcze dokładniej, może i reszta by się znalazła. No coś fajnego było. Coś takiego złoconego. Także zbliża się weekend, mam nadzieję, że troszeczkę się ociepli, bo mrozik, no już ładny mrozik po 7 stopni u nas. Ale weekend ponoć na plusie, także na pewno się wybiorę. No i fajnie by było, jakby w końcu jakieś srebro wpadło, bo straszna lipa, jeśli chodzi o sreberka w ostatnim czasie. Ale mam jakieś dwa miejsca wytypowane, dwa laski, nieużytki, także może coś wpadnie, mam taką nadzieję. Dobra, nie przedłużam, nie ma się czym chwalić. Także pozdrawiam i do następnego.